To był kolejny piękny wrześniowy dzień. Spokojna wieś Wilcze pod Koronowem, gdzie Polacy złupili tyłki krzyżakom. Spokojny dzień do momentu, kiedy tym oto nieoznakowanym Mercedesem, karawanem zajechał na podwórko pana Henryka niejaki Uki Szczecin. Moglibyśmy zadawać pytanie, co on tu robi, z kim będzie rozmawiał, co go tu spotka, ponieważ Uki wyruszył swój tour, Tour de Uki, i ja z tego miejsca zapraszam Was bardzo serdecznie na etap drugi tego jego turu, a wszystkiego dowiecie się w tym odcinku. Pozdrawiam serdecznie, Bogusław W.
Dzień drugi buszowania po podwórku pana Henryka. Przywitał Was Boguś Wołoszański. <laughs> No i co? I sygnał dziewiętnaście. Współczesne dwa złote. Panie Henryku, trzeba pozaszywać kieszenie. Wylazłem już z podwórka, tam same śmieciury, zobaczycie. Jest pieniądz z P R L-u. Już go podnosimy razem z Ziko na pewno. Tada! sto groszy P R L-owskie rocznik. Już czytamy osiemdziesiąty, tylko który? Piąty, osiemdziesiąty piąty. Pozdrawiam serdecznie i lecę dalej. Słuchajcie, z tego dołeczka dość głęboko wpada takie cudo. Jest to obrączka. Tu ma jakieś hieroglify. Jest wciul stara. Dostała chyba parę razy podczas orki, bo tu kiedyś było pole. Nie wiem, z jakiego jest metalu, ale jest na pewno stara, bo ja nawet widzę po sposobie łączenia tego krążka. Dobra, na podsumowanie będzie czyściutka, będziemy ją oglądać. Czyżbym wykopał kajdany Houdiniego? <laughs> Zaraz się przekonamy. No być może to i kajdany Houdiniego, ale rozerwane. <laughs> Lecę dalej.
Cześć kochani, koniec wykopek na terenie pana Henryka z dwóch powodów. Dzisiaj się dużo będzie działo jeszcze i jak widzicie jest para, Uki zajechał <laughs> łopatę. No i mam fant, mam fant wypadu, chyba nawet lepszy niż ta obrączka. Obracamy kamerę i wam go pokazuję.
No i słuchajcie, to jest to cudo, to co tygryski lubią najbardziej. Savon Dentifrice F R Puls Varsovia. O, wy tutaj po lewej stronie będziecie już widzieli mm, takie wieczko od pudełeczka, y, którym były, było mydło do mycia zębów. Takie cudo. Znalazłem gdzieś w internecie już informację, także widzicie to, co ja znalazłem i w dużo lepszym stanie, które udało mi się znaleźć. Dobra, lecimy na podsumowanko. Poznajecie tego sympatycznego młodego człowieka? <laughs> Tak, tak. Pan Henryk
zero osiem, tak, lat.
zero osiem, tak. Słuchajcie, już po wykopkach pan Henryk też umordowany, bo kosił trawę. Ja wam na razie pokażę dom pana Henryka. Jest przepiękny, stary. Tu kiedyś była stajnia, kryta strzechą. O tym za chwilę pan wszystkim, o tym wszystkim za chwilę pan Henryk poopowiada. Ta prawa część domu, tam gdzie jest wi-, winorośl, winorośl po lewej też jest, ale no prawa część domu, jak pan Henryk tu przyjechał, była zawalona, ale za chwilę o wszystkim opowie pan gospodarz. No i panie Henryku, niech pan opowiada. W lata osiemdziesiąte pan tu przyjeżdża.
Tak, przyjechałem na polowanie i ten zakątek mi się bardzo podobał, a żeby tu był wysoki stan wody, tutaj, tutaj gdzie są stawy za nami, to były takie wymokliska.
Mhm.
Rów, który przebiega obok, to jest, ja to nazywam rów, ale to jest nazwane, że to jest rzeka Lucimka. Wtedy była gdzieś metr, metr dwadzieścia głęboka.
Grubo.
I jak były deszcze, bo były normalne lata, to ta woda wylewała i tutaj za domem wychodziła na pola i tymi, tymi zaniżeniami, tymi wymokliskami tutaj szła gdzieś jakieś pięć kilometrów przez to bagno tutaj.
Mhm. Teren podmokły.
Także jak wsiadałem na polowanie na piżmaki, to siadałem tutaj przy tej studni zabytkowej i jakieś trzy kilometry łodzią przez te zarośla <laughs> przed, przed, aż do Wiskitna, aż do wsi Wiskitna.
Tak. Grubo. Powiem... A, no to jest kawałeczek. Powiem panu, że wcale się nie dziwię, że się panu tu spodobało, bo jak pan, jak pan, jak pan pewnie zdążył zauważyć, mi też się tu podoba.
No. No podobało, strasznie mi się podobało to. Było to inaczej tutaj, bo, bo tutaj takie jak to drzewo zabytkowe, bo to jest pomnik przyrody, tu było, tu gdzie ten świerk, to było drugie takie, tam z tamtej strony za, za, tą, za, tym, za tym budynkiem tam było trzecie, tu były cztery takie drzewa, ale wichury poprzewracały je.
No, piękne. Mhm. Mhm. Ale sam, a, ale sam dom, sam budynek, w którym w tej chwili mieszkacie, jest y, bardzo stary. dwieście lat albo lepiej.
Budynek, budynek jest, no to jest lat osiemdziesiąt dziewięćdziesiąt, z tej racji, że my żeśmy to rozwalili dalej do fundamentów.
Tak, bo był, powiedzmy, jak ten dom wyglądał.
Nie, nie nadawał się, to po prostu tak, tak, tak,
To były dechy, glina, siano, y, takie wiecie, typowa pruska zabudowa, częściowo zawalone.
tak, to taka stara ruina, jakbym powiedział, tak.
Fundamenty zostały stare tego domu.
I my to żeśmy rozebrali I żona narysowała jak na tamte czasy rysunek techniczny do budowy na cegle.
O, proszę.
Żeśmy wzięli,
Nasze żony są, nasze żony są najlepszymi projektantami.
murarze przyjechali, żeśmy umówili sprawę za ile i jechali do przodu. No, bo jakbyśmy czekali za pozwoleniami, za tym wszystkim, to byłaby by tragedia.
Tak, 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 tak. No to wtedy były inne czasy, nie? Teraz by kazali panu rozebrać.
Tak. Stanęło to na, na starych fundamentach i koniec, nie?
No i pięknie. I tak ten dom wygląda ślicznie.
No, będą dalej zmiany, bo będziemy blachą to kryć, na eternit będzie zwalany teraz, także.
Jeżeli pan Henryk po... Tak, właśnie blacha jest tak, przyjechała blacha trapezowa na dach. Jeżeli pan Henryk pozwoli jeszcze, bo ma tam swoje jakieś skarby poukrywane w, w miejscu, gdzie była stajnia, zajrzeć tam. Zdjęcie ciągniczka już gdzieś tutaj Master Fergusona Ursusa wrzucałem wam. Zdjęcie drzewa też już wrzucałem, ale zrobię, bo ta wierzba jest przekozacka, przepiękna. No i cudowne miejsce, panie Henryku, nie? I ten film,
No tak, jest tu pawilon, pawilon turystyczny, to, to znaczy była agroturystyka, później żeśmy prowadzili agroturystykę, nie?
w którym, w którym, w którym, w którym teraz Uki, Uki zamieszkuje, a wszystkim zajmuje się synowa pana Henryka, Julita, którą pozdrawiamy serdecznie.
Były konie
Ja pozdrawiam serdecznie. No i dobra, podsumowanie. Pokazuję, co dzisiaj wpadło, a wpadło fajnie, króciutko, bo tylko tam godzinkę z haczykiem, więc obracam kamerę i oglądamy. No słuchajcie, złomiksy widzieliście, no czy nie wszystko widzieliście, bo nie będę nagrywał. No co, Houdiniego, Houdiniego albo Grubiniego, yy, te kajdany, ale tak naprawdę, szczerze mówiąc, to nie będzie, nie wyląduje na złomie, ponieważ to jest to, co myślałem, że wczoraj wykopałem, czyli od kółeczek, od, od powózku, od powózki, od kółeczek, tak.
od kół, od powózki. Te dzwony, co są w środku tam.
I to jest w ogóle stożkowe, wy tego nie widzicie może, ale to zostaje, ja to na pewno jakoś wykorzystam do jakiegoś kwietnika, nie wiem, do czegokolwiek. Złomiksy. Znowu, znowu współczesne pieniądze. Gubią tu na bogato w tym Kujawsko-Pomorskim. <laughs> Dwa złote, nie pamiętam, dwa tysiące szósty i osiemdziesiąty piąty złotóweczka w przepięknym stanie. Tutaj te P R L wychodzą z tego piachu. Yy, niebieskie szkło, wy tego nie widzicie, ono naprawdę jest niebieskie. Zabrałem, bo po prostu się napatoczyło. Musiała być jakaś ładna butelka. No i co? Dwie fajne znajdy. Ta obrączka, albo to są hebrajskie znaki, tak tutaj sobie porozmawialiśmy, albo yy, egipskie. Nie wiemy, nie znamy się. Są tutaj prześwity yy, złota, jakby mosiądz. Nie wiem, no na pewno nie jest to srebro, bo to już widać, że to nie jest srebro, to jest w ogóle za lekkie. Yy, I gdzieś tu się czerwieni, gdzieś dostało też łopatą. O, w tym miejscu tutaj dostało łopatą. No i chyba dla mnie fant dnia. Już ustaliliśmy, co to widzieliście. Savon Dentifrice, Franciszek chyba Puls w Warszawie. Pan Heniu mi tutaj to pięknie wymył. Yy, zabieram, to będzie wisiało u mnie na ścianie w gablocie z innymi tubkami. Czyli jest to mydełko do mycia zębów. Taki rarytasik.
Słuchajcie, pan Henryk zabrał mnie na stryszek. Nie pytajcie się, jak tutaj weszliśmy. Jak dwa komandosy. Zobaczcie, stara maselnica do robienia, no oczywiście masła. Pan Henryk świeci latareczką. Coś przepięknego.
A jaki środek?
Zobaczcie.
No.
Coś niesamowitego. No oczywiście, co by Uki z tego zrobił? Może jakiś stolik kawowy na... Jakiś stolik kawowy na balkon. No, powiem wam, mistrzostwo. Pokażę wam jeszcze przepiękny stary wózek. Słuchajcie, wybaczcie chaos. Przepiękna, stara, kompletna kosiarka ręczna do trawy. Słuchajcie, tu jakieś ma napisy na kołach Brill. Poświeci mi pan tutaj na koło, panie Henryku. O, teraz widać Brill, a na rękojeści, nie wiem, czy to będzie widoczne. Widzicie? S S-mańskie napisy. Coś niesamowitego. Ale tu jest skarbów. Stare, tam stoi, tam stoi rower Ukraina. Stare krzesła, które są starsze od pana Henryka. Zobaczcie, jaki fotelik turystyczny dla dzieciaczka. A jeszcze mówię, ten wózek chcę wam pokazać. Ale to to jest sztos. To jakieś oprzyrządowania jeszcze.
Tutaj jest, o, tu jest coś takiego, to. Tutaj re, takie redełko dopchane.
A jest, jest, tak, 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 tak. Jedno takie, powiedzmy, że osobowe. O, tu są jakieś stare dzwonki. No proszę, zaraz będę z panem Henrykiem tutaj negocjował. Ale czad. Słuchajcie, ostatni artefakt, bo tu jest tak gorąco. E, o, cień rzucam. O, może tak. I też rzucam cień. Zobaczcie, stary dziecięcy wózeczek zabawkowy. No mega. Powiem panu, jak to się mówi, kapsuła czasu. Tu stare elementy od siewnika. Pamiętam, jak się na takim czymś siedziało z boku. Coś niesamowitego. Piękne rzeczy. Dobra. Łomatko. Film będzie znowu długi, ale musi być długi, bo, bo tu jest po prostu cudownie. Słuchajcie, ja lecę dalej.
Papa.
Papa, pan Henryk na pewno wystąpi w etapie trzecim mojej podróży. A ja dzisiaj jeszcze chcę załatwić parę spraw i zobaczyć się z, też z bardzo ważną dla mnie osobą, więc widzimy się. Do zobaczenia. Panie Henryku, jest pan mistrzem.
Słuchajcie, sam nie wierzę, że to robię. Idę tam. Serduszka moje kochane, wdrapałem się. To jest ten most, pod którym właśnie przejeżdżałem, który widzieliście. Pode mną jest droga krajowa bodajże dwadzieścia pięć. Szkoda, że nikt nie ma nikogo, kto by mi zrobił zdjęcie z dołu, ale to nie szkodzi. Wiem, że byłem. E, tam jeszcze płynie rzeka Krówka. Czekajcie chwilę. No powiem wam, kochani, miejscowa mega. Chciałem tu wejść, chciałem się tu wdrapać. Udało się, udało. Dobra, ja lecę do Koronowa i na spotkanie z mega zajebistym gościem, którego już na moim kanale widzieliście, ale zobaczycie go jeszcze raz. Do zobaczyska. Fajny most. Witam Państwa bardzo serdecznie w programie dziewięć tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć. Michał F. Dzisiaj będziemy w kryminalnym programie poszukiwać dobrego człowieka, który jest zagubiony.
To tego tobie.
Bardzo bym prosił Was, żebyście na podane tutaj niżej telefony dzwonili do studia, jeżeli tylko po wizerunku, który za chwilę tutaj upublicznię tej osoby, żebyście dzwonili i informowali, czy taką osobę widzieliście, ponieważ zaginęła, a jest to bardzo dobry człowiek. I za chwilę widzimy się z gościem w studiu. Zagubiony Piotr G. jest ze mną w studio.
Jestem zagubiony.
Za nami i z boku, z lewej, z prawej i przed nami w sumie, a za wami jest nasze żon, żono, grono specjalistów, którzy czekają na wasze telefony, gdybyście go odnaleźli.
Tak.
Bractwo, bitwa pod Koronowem, niedawno się widzieliśmy.
Oczywiście.
W związku z tym, że byłem w Wilcze, jestem jeszcze w Wilcze, postanowiłem odwiedzić ekipę. No i tutaj akurat tak się dzisiaj złożyło, że na sprzedaż jest ten Mercedes, który stoi za mną.
Tak, i, i trochę cebuli.
I trochę cebuli, którą, której wy nie czujecie, my czujemy.
Tak.
I mamy urodziny Mikiego, także gdzieś tam w kom...
Tanio puścimy. Najlepszego Miki.
Najlepszego Miki, najlepsze, niech żyje, żyje nam. Ja niestety piję tylko kawę, ponieważ jestem redaktorem prowadzącym to studio dziewięć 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 dziewięć.
Ja też herbatę.
dziewięć miało być siedem.
Ja też herbatę. Ty...
Tak.
Dobra, pomyliłem się.
To jest Geriawit Farmaton, bo on wszystkiego zapomina. <laughs> Słuchajcie, cudow...
Chyba wszystko głupie.
cudownie znowu było tych wariatów zobaczyć, chociaż na chwilę. Ja niedługo będę wracał do Wilczego, a jutro ruszam na Warmię. Na Warmię.
Tutaj tylko dodam, że fajnie, że wpadłeś i niedługo będziemy mieli dla was niespodziankę, jeśli chodzi o najbliższy zlot.
Mówisz o przyszłym roku?
Nie.
Nie.
Niedługo. Ale to powiem już niedługo.
Niedługo, nie krótko.
Dobrze. Ja nie wiem, o czym oni gadają. Jestem niewtajemniczony, chociaż jestem honorowym ambasadorem tego stowarzyszenia.
Oczywiście. Jesteś członkiem.
Członkiem to ty jesteś, ja jestem ambasadorem.
Ty to jesteś członkiem.
jedenaście, jedenaście palców, ale o tym rozmawialiśmy przed chwilą.
Tak, tak, dokładnie, tak.
Słuchajcie, no wariaty, widzicie, wariaty. Stowarzyszenie Bractwo. Ja, ja za chwilę w ogóle dopytam się tutaj tego pana prezesa, który siedzi obok mnie w studio.
Kujawy.
Dlaczego oni jeszcze nie mają kanału na Facebooku, tylko, Boże, na YouTubie, a tylko są na Facebooku.
Tylko. Aż.
Będę ich kręcił, żeby jednak ktoś się zajął tym kanałem, panie Piotrze, prezesie.
Super. Kurde, jestem siwy.
Gorzej, bo to strony.
Geriawit Farmaton poprawi. Albo kup sobie ten D X dwa, czy co tam, nie?
Tragedia. No, przejdę chyba na swoją fryzurę, coś mi się tak zdaje.
Nie, nie, papu nie papuguj, kup se D X dwa.
<laughs>
Każdy ma swój content, ja mam swój. Chodzę, ględzę, kopię, szukam, zwiedzam, robię zdjęcia, odwiedzam zajebistych ludzi i tyle. Ja sobie tutaj jeszcze z nimi pogaworzę i jeszcze z wami porozmawiam, wracając do Koronowa, bo mam troszeczkę drogi stąd.
I bardzo dobrze. Częstuj się.
Nie pozwolił mi się na trasie wysikać.
Cóż, co zrobiłeś, to ty może powiedz. Albo nie.
To zostanie tajemnicą karawanu. <laughs> Kurwa, co ja zrobiłem?
Dokładnie.
Drożdżówka idzie.
Karawanu.
Słuchajcie, no jak tu nie uwielbiać takich wariatów. Dobra.
Karawanu.
Bractwo, śledźcie na Facebooku, kto ma Stowarzyszenie Historyczno-Archeologiczne.
Myśmy musiał być taki namiot muskitiera.
Dwóch panów Piotrów, pan prezes i pan wiceprezes, skarbnik, sekretarz i ja, honorowy ambasador.
Wszyscy byśmy w środku byli w tych muskitierach.
Jakby ktoś chciał dołączyć, to wbijać, przekieruję do Piotrusia.
Dzięki.
To mówił Piotruś.
Same Piotry, normalnie nietuzinkowe imię.
Ja
Peter Pan.
Oczywiście.
nie mam nawet na trzecie Piotr, mam Jan po dziadku.
Tak. Tak.
No i tyle w temacie.
No.
Dobra, ja z wami pogadam jeszcze w aucie na powrocie. I co? Etap trzeci zaczyna się jutro. Mojego Tour de Łuki. Do zobaczyska.
Najlepszego.
I wśród nas są jeszcze piękne kobiety.
Oj tak, oj tak.
To prawda, to prawda.
Zrobiłem sobie z nimi zdjęcie i nie... nie... Może...
<laughs> To było dobre, no.
Przepraszam, są z nami kobiety. Piękne może jeszcze przyjdą.
Były na pewno, były piękne.
Nie no, są śliczne.
Nie, są śliczne.
Dokładnie.
Będzie gdzieś tam fotka na końcu filmu, oczywiście ze wszystkimi wariatami.
Same osiemnastki.
No i znowu gadam jak najęty. Piotrek, ty za dużo gadasz.
No nie wiem, no nie dajesz mi dojść do głosu w ogóle.
No i dlatego dziękuję ci za tę wyczerpującą odpowiedź.
No dobrze, dobrze. No, pozdrawiamy serdecznie.
Bractwo, wbijajcie na Facebooku do Bractwa.
Dokładnie.
Niedługo się w ogóle ukażą u nich filmiki i, i zdjęcia z fantów wykopanych.
Tak, oczywiście.
Ja tego nie, ja tego nie pokazywałem, bo to były takie ilości, że film z Koronowa trwał albo byłoby pięć odcinków, albo trwałby pięć godzin, ponieważ ilość znalezisk tam była masakryczna i, i mega znalezisk.
No, oczywiście i z dronów. Kosmiczna.
Dobra, my widzimy się w karawanie na powrocie.
To prawda.
Ja dziękuję za gościnę. Miki, jeszcze raz najlepszego z okazji urodzin.
Dziękuję.
Dokładnie, Mikuś.
Dziewczyny zacne.
Piotrusie sympatyczny i w ogóle pełno os.
No, ogólnie jestem i, i ach, i ech, och w sumie.
I tym optymistycznym akcentem żegnam Was i do, do później.
Tak, no co.
Do
Najlepszego życzymy i
Bajo.
zobaczenia, pa.
oglądajcie nas. Hej.
Kiski całuski. Witam Was serdecznie. No, oczywiście zapomniałem wczoraj yy, porozmawiać z Wami, wracając yy, od ekipy z Bractwa. No i tak tylko szybciutko, bo już wiem, że ten film będzie yy, znowu bardzo długi, ponad dwadzieścia minut. Skąd ten pomysł na Tour de Uki? Yy, to jest taki mój jakby ostatni wyskok, taki mega wyskok na, naprawdę na trzy tygodnie. Yy, objadę Polskę, pewnie już ją objechałem. Yy, część z Was odwiedziłem, część z Was o tym wiedziała, że się zobaczymy, część została zaskoczona lub postawiona przed faktem dokonanym. Yy, nie wszystkich Was dało się odwiedzić i da się odwiedzić. Mówię to jeszcze o, mówię o tym już w etapie drugim, na końcu tego etapu. Wybaczcie mi, yy, że tak powiem, grafik napięty jak baranie, wiecie co. Yy, I dlatego jadę. Dziękowałem Wam wszystkim za pomoc i wsparcie już wielokrotnie, yy, chociażby przez swój kanał na YouTubie, ale skoro mogę część, części z Was podziękować osobiście, to chcę to zrobić. Oczywiście zatrzymam się też u rodziny, czasami u Was, jakieś właśnie agroturystyki, jak tutaj w Wilcze. I to tyle. To tyle w etapie drugim. Ja za chwilę będę stąd uciekał. Tak jak już mówiłem, na Warmię. Z kim się tam zobaczę, jakie miejsca odwiedzę. Zobaczymy, zobaczycie wy to w etapie trzecim. No i co? Dziękuję Wam bardzo, że jesteście, że mnie wspieracie dalej, nadal, wciąż. I jeszcze tylko na koniec zobaczycie, jaką miałem przygodę wczoraj, wracając. No, to tyle. Trzymajcie się, na końcu fajne zdjęcia. Zapraszam do kolejnej części z mojego turu. Pa, pa.